Przyjechaliśmy w takie miejsce, bo dostaliśmy info, że gdzieś tu są
Muszę schować. 6 lewa się płaci za wejście.
trackie kurhany.
Płacimy i wchodzimy, ty przecież nie po to jechałam tyle kilometrów, żeby...
Ach, tu taka akcja jest.
No, masz zabytki.
Zobaczcie.
Idziemy, chodź.
Kazanlak. Dobra, ja.
Hello.
No właśnie, weszliśmy tutaj do muzeum i mamy w różnych językach, po francusku, po niemiecku, angielsku, po rosyjsku i po bułgarsku. No i tutaj można sobie pooglądać różne eksponaty. Zobaczmy, co oni tutaj, co to ciekawego. Aha, to jest tutaj napisane.
To jest po niemiecku, po francusku, po angielsku.
Tak, właśnie mówiłem. Ale tutaj jest, że zostało znalezione w 40, no właśnie,
Zrobisz najwyżej zdjęcie i puścimy to w klip, w ten. Kto będzie chciał przeczytać, to sobie...
44 roku to zostało znalezione przypadkowo, jak to zazwyczaj bywa, przez jakiegoś żołnierza.
Mhm. A tutaj jest, co wbijesz w łopatę, to zawsze coś odkryjesz. To jest, tam jest w ogóle mapa, jest pokazane.
No dokładnie.
No właśnie, i wchodzimy
Teraz mi... Ale zszokowani ty, no.
to przodem, panie przodem. Tutaj macie oryginalne.
Ale czad.
To nie jest jakieś wielkie. Jak widzicie, Natalia.
Czekaj.
Ile ty masz wzrostu, Natalia?
1,60 m, nie wiem, 7, 5, coś takiego.
No to jest taki
Trochę się udeptałam, to może mniej. Ech.
tej wielkości, ale już wam zaraz pokażę te.
Ty, ale to super.
Proszę bardzo.
Ty, patrz.
Już tylko tutaj też widać. Kiedyś Trakowie tutaj żyli na tych terenach.
Bo to jest ten grobowiec?
Tak.
I jeszcze musimy wyjść na zewnątrz.
Tutaj jest, proszę bardzo. Ja zawsze się zastanawiam, że kiedyś w średniowieczu, znaczy w średniowieczu dużo gorzej malowali niż wcześniej. Jak widzicie. Tam rydwany.
Mhm.
A podobno najsłynniejszym Trakiem był kto? Spartakus.
Tylko? Tylko on?
Znaczy no aż było, no oczywiście, ale Spartakus jest nam najbardziej znany.
Nie było ich więcej? No właśnie.
Niewolnik, który zrobił powstanie. Tutaj jest jakiś amfiteatr zrobiony.
Mhm.
Ludzie siedzą. Słuchajcie, jest dzisiaj naprawdę ciepło, w krótkich rękawkach, proszę. Ale czy ja widzę te grobowce?
To był jeden, mówiłam tobie, będzie jeden tracki grobowiec.
Aha.
I to jest ten, co widzieliśmy.
No to taka atrakcja.
No taka atrakcja, no. Ale ogólnie fajnie położone miasteczko.
No tak. Na pewno fajne widoki. Ja poproszę Natalię. Po starej znajomości może wzbije się dronem
To w tej chwili proszę.
i polata. No proszę, błagam i skamlę.
Proszę. Muszę zejść tam, na kółko.
Znaczy my pójdziemy sobie niżej i Natalia przyleci.
Nie, Maciej, bo tutaj tam są drzewa.
Dobra. Pilot na mnie tutaj zwraca uwagę, co i jak.
No właśnie, my z tamtej strony. A proszę bardzo, gdzie my zaparkowaliśmy. No.
Wieśniaki.
Nie, wiocha.
<laughs> Ty, ale przepraszam, jest wejście idealnie tutaj.
Wiocha to wiocha w krzakach gdzieś. No już bliżej się nie dało podjechać.
No. <laughs> No to pod kasę.
Ja nie wierzę. Normalnie to... Cebularze. Aha, jeszcze drogę zostawił. Brawo ja.
Typowo.
Także droga zastawiona. No proszę bardzo. Przez krzaki. Co robić?
Oczywiście jedziemy na skróty, <laughs> bo kto drogę skraca, ten do domu nie wraca. I prędkość dozwolona w lesie 90 na godzinę.
90.
<laughs>
Ale najlepsze jest w ogóle, że ta nawigacja, słuchajcie, jak nie chodzimy po jakichś śmietniskach <laughs> albo krzakach, to jedziemy czymś takim. No spójrzcie, to przecież na poligonie lepsza była. I to rosyjskim. Co za psychoza.
Dobra, ej, cicho, doświadczenie nowe.
Tutaj to jest droga dla cygańskich kus, a nie normalnie.
Podobno to są skróty. Ej, ale tam jadą Bułgarzy też, to jest dziwne.
Subaru przed nami zasuwa, słuchajcie.
Ej, no.
To się nie dzieje, to się nie dzieje.
Bułgarskie lasy, proszę podziwiać.
Jak coś, to za chwilę po teścia dzwonię, <laughs> żeby przyjechał po nas.
Uwaga, ja holował nas.
<laughs> No nie wierzę.
Ale może być ładnie, poczekaj.
Nie no. Aha, to tak sobie wytłumaczył.
Ciesz się, ciesz się, ciesz się widokami.
O, w prawo i lewo.
A jakie śmietniki.
My plastic is fantastic.
O, matko.
Tak.
Dobra, skup się, Maciek, bo tu dziury są.
No, skup się. Czy ty jesteś pewna, że to jest ta droga?
Oczywiście, jedź za wszystkimi. O, ty widziałeś tą dziurę?
Jaka dziura!
Tam byśmy zostali. <laughs>
Co to jest?
Skup się!
Dziura w moście. Ja nie wierzę. Gdzie my jedziemy?
No Maciej, skup się, a nie tam narzekasz.
To jestem... <laughs> Skup się, nie narzekaj.
Skup się i nie narzekaj. O, dobra, teraz mam... Uuu, to jakbym na statku była.
O, belkę tu. Juhu! Juhu! Normalnie jest. Co tutaj? Słuchaj, tu było trzęsienie ziemi.
Ja nie wiem, tu chyba drogę będą poprawiać. O, i tutaj winietę. Tutaj już trzeba mieć ten.
Tu już się płaci.
Tu już się płaci.
<laughs>
<laughs> Za te lepsze się płaci.
Jechaliśmy za najtańszą subarską tą bułgarską drogę.
<laughs>
Panie Subaru, jedź pan.
Proszę Państwa, relacja z miejsca, w którym nic się nie dzieje. <laughs> Ale słuchajcie tego. Były dwa pasy. Tutaj co chwilę są dwa pasy. Można wyprzedzać tiry. I ten Mercedes próbował wyprzedzić Ładę i nie dało rady. <laughs>
Łada wojuje z przodu, słuchajcie.
To ja myślę, że on jakiś nitro ma.
Normalnie Łada tam, a Mercedes
<laughs> Nie mógł go wyprzedzić.
ma tak z tyłu rozwalone krzesło.
Krzesło. <laughs>
<laughs> Koło!
My tu mamy kabaret Bułgarskie drogi. Ale jak ktoś przeżył w Polsce lata 90. na drogach, to tutaj też sobie da radę.
Ja się popłakałam. Patrz, patrz, próbuję znowu.
<laughs> Patrz.
Ty.
Łada na nitro.
Patrz.
To jest...
Ej, bez kitu, popłakałam się. To jest plus. Poprawiają zawsze humor. O Boże.
Jakby co, to my tutaj mamy ograniczenie prędkości do 60.
A my jedziemy 124. Ja nie wierzę.
Bułgaria, Bułgaria.
Ojejku, no masakra. No to nic.
Spójrzcie na tą ładę, ja jestem w szoku, <laughs> co on tam wsadził.
Ty, on jakąś białą rurę ma. Mówię ci, on ma nitro. <laughs> Jak nic. Ty, przyblokowali inni Mercedesa.
Normalnie. Proszę. Jest cygańska łada i...
Cygańska łada. <laughs> Nie no, normalnie masakra.
<laughs> Oby do domu.
O, oby to to.